Dobry dzień! Kim jest Jezus? Kim dla ciebie jest Pan Jezus? Dzisiejsza Ewangelia przenosi nas znowu do Jerozolimy. Znamy już to miejsce. Dalej jest Święto Namiotów, tym razem siódmy dzień, czyli najbardziej uroczysty. No i w tym siódmym dniu Jezus wychodzi i zaczyna po prostu głosić, że każdy, kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije, a strumienie wody żywej wytrysną z niego. To jest bardzo ważny fakt, czyli kto przychodzi, kto wierzy, z tego wytrysną strumienie wody żywej, czyli Bóg będzie odpowiedzią na wszelkie pragnienie też człowieka. Kochani, kim jest Jezus? Niektórzy go uważali za proroka, niektórzy go uważali za Mesjasza, niektórzy go uważali za kogoś, kto się podszywa. Dla niektórych był po prostu nieistotny. To jest bardzo ważne pytanie, bo od tego pytania zależy to, na ile jesteśmy w stanie go doświadczyć. Zobaczcie, że apostołowie, w pewnym momencie Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I to jest Piotr, który wprawdzie później zdradzi Jezusa, ale to jest Piotr, który później stanie się głową Kościoła, który doświadczy mocy Ducha Świętego, który jak będzie mówił do Żydów, to trzy tysiące osób się po prostu nawrócą. Wow! Takie rzeczy się właśnie dzieją pod wpływem, pod mocą właśnie Ducha Świętego. Ale to jest też odpowiedź właśnie Piotra, że ty jesteś Mesjasz. Czyli Piotr uwierzył w to, że Jezus jest Mesjaszem, że pochodzi po prostu od Boga, że jest tym, który ma wyzwolić właśnie lud, że jest tym, który jest po prostu samym Bogiem. On w to właśnie uwierzył i dlatego też tego doświadczył. Faryzeusze, arcykapłani, mm, uczeni w piśmie, mimo tego, że byli tak biegli w piśmie, że znali po prostu literę, mua, nie rozpoznali Mesjasza i przez to nie doświadczyli właśnie bardzo mocno też Jego mocy, w ogóle nie doświadczyli, nie dali otwartości serca, a Bóg, jak wiemy, działa w wolności człowieka. Kochani, sam Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, to znaczy, że zna owce swoje, a one go znają, to znaczy, że owce znają po prostu Jego głos, że troszczy się o swoje owce, że jest gotowy oddać nawet swoje życie za owce. Mówi o tym, że jest drogą, prawdą i życiem. Czyli nawet po prostu kiedy wschodzi wieczór, nawet wtedy, kiedy jest ciemno, chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, bo Ty jesteś moją drogą, bo Ty mnie prowadzisz, przeprowadzasz przez wszelkie ciemności, wirusy, trudy yy, i tym podobne rzeczy. Jezus mówi o sobie, że jest zmartwychwstaniem i życiem, czyli właśnie On zmartwychwstał po to, żeby i każdy z nas narodził się na nowo, żebyśmy i my zmartwychwstali. To jest niesamowite. I On jest życiem. Czyli tym tak właściwie, co jest całą głębią, co jest istotą. On jest bramą owiec, czyli właśnie On prowadzi nas właśnie do Ojca, wpuszcza nas do zagrody i doprowadza do Ojca. To Jezus mówi o sobie. A dla ciebie kim jest Jezus? Kochani, dla mnie Jezus jest, jest wszystkim. Dla mnie Jezus jest miłością, dla mnie Jezus jest towarzyszem, jest, pod, jest przewodnikiem, jest tym, bez którego moje życie nie miałoby sensu, jest tym, bez którego czułbym się niepełny, jest tym, który objawił mi największą miłość, który przemienił moje życie, który wniósł przeogromną radość w moje życie, który daje mi jakieś doświadczenie i poczucie misji. Jezus jest moim towarzyszem, jest moim przyjacielem, jest kimś, kto jest blisko, jest dla mnie niesamowicie ważny, niesamowicie istotny. I wierzę, że właśnie przez to, że jest dla mnie właśnie Bogiem, kimś istotnym, to mogę doświadczać bardzo mocno Jego miłości, mogę doświadczać Jego mocy, mogę doświadczać Jego prowadzenia, mogę doświadczyć naprawdę piękna, mogę doświadczyć tego, że się nie boję, że nie ma w moim sercu lęku, że w moim sercu jest po prostu przeogromniasty, przeogromniasty pokój. Tym jest dla mnie Jezus. A dla ciebie kim jest Jezus? I chciałbym, kochani, żebyśmy pomodlili się, więc powtórzcie za mną, jak możecie. Panie Jezu Chryste, udziel mi ducha mądrości i objawienia, abym poznał, kim jesteś naprawdę i za Tobą całkowicie poszedł. Niech się tak stanie. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam.